Roztōmili, witōm wŏs serdecznie, to jŏ Niklaus, profesor niy za fest habilitowany. Ludkowie, dzisiej krōciutko, no ale kolejny rŏz możymy sie trefić przi ôkazji seryje Ślōnske słowa na dziś. Suchejcie, po jakymu jŏ tak wyglōndōm? Wyglōndōm tak, bo mōm ryma. Ryma, czyli po polsku, no, katar generalnie. Mōm blank zatkany kichol, musza sie wykiźlać co chwila w sznuptucha. Sznuptucha już była. Sznuptucha była we tych bywszych tajlach, to już pewnikiym wiycie, co to je sznuptucha, abo taszyntucha, jak fto woli. Chyrlōm i kucōm. Terŏzki, co to je kucać, a co to je chyrlać? Kucōm tak. A chyrlōm tak. No i terŏz tak. Plery mie bolōm, w łebie mi sie belōnto. Jak sie z tym radzić? Jak sie poradzić, kej mōmy ryma? Jŏ wōm terŏz powiym, co jŏ robia, kej mōm ryma. Jak jŏ sie z tego lycza, jak jŏ sie z tym walcza. Moi drodzy, słepiymy sie gorki tyj, ja. Możymy sie tyż zrobić gorkie mlyko z knoblauchym. No, nojlepij to pōjść do szpitalu abo do dochtora, niy? No ale kożdy wiy, że żŏdyn niy lubi łazić do dochtorōw, pra? Jŏ sie boja. Jŏ sie zŏwdy boja, że mie bydōm żgać. Ciepło. Moi drodzy, musimy mieć ciepło, a jeszcze lepij gorko. Bez to abo sie lygōmy w bety, abo sie bierymy ta sztepdeka, ja, i sie tak ôbabulimy. Ja. Ja. Jŏ już mōm ciepło. No. Tak bych to widzioł. Nojlepij to niy wyłazić na plac, nojlepij sie ôstać dōma, lygnōńć sie w bety, ôdpolić sie telik, radyjoka sie posuchać. Wiycie, no, jŏ sie generalnie lycza klasycznie, niy? Ale ta lekcyjŏ to już mōmy za sobōm. <coughs> Dziołszki, chopki, tym razym to tela, jŏ leca w bety. Patrzcie tam jako, chowcie sie, niy dejcie sie, niy dejcie sie, niy chyćcie sie jako ryma, bo to niy ma nic fajnego. Pra? Ja, no. To po tymu jŏ ida, bo sie sam zarŏz ôbala. Co fajne wideo żech zrobiōł. Ja, no mōm nadzieja, co bydzie fajne. Ôstŏwcie tam te kciuka do wiyrchu, wejrzyjcie sie pod film w ôpis. Zapraszōm wŏs na Facebooka, na zajta ôd Niklausa, Niklaus Pieron, takõ mōmy fajnõ zajta, na streamy na żywo, na Hitboxie, ja, ja, ja. Ida, tela.